Hej wam, właśnie dzisiaj mój brat będzie próbował straszyć ludzi w PK XD, że jest rekinem, będzie pływał. No i dobrze. I przebiera się teraz. Dobrze, jesteśmy już przy butach. Tutaj coś niebieskiego zrób se.
Takie może?
Tak, to będzie dobre. Tak, tak, to. Tutaj też coś niebieskiego.
Tutaj może kiedyś miałam chyba coś innego niebieskiego, ale teraz chyba to.
Dobra, to se załóż. Normalnie to tak wyglądasz trochę dziwnie. Ta rękawiczka.
Czy wykupić, czy wykupić?
Ej, to koszulka, ta grania w mecz.
To?
Tak. Później ją i tak będziesz nawet nosił. Bo ty lubisz taki styl.
No, bo to jest ta, wiesz, jaka.
To jest taki twój styl.
Nie no, to ta to wygra w końcu.
Ręczniki.
Tak?